A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. W ataku i w pomocy po...
A, to jest efektywne. Szeroko ustawieni boczni napastnicy mają proste zadanie. Dogrywają do dziewiątki, a ten wykańcza akcję.
Atak prezentuje Sergio Ramos! Coś nie... Ribery. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Cristiano Ronaldo, znany chyba wszystkim napastnik z Portugalii. Czego można oczekiwać po jego występie?
Jego mocnymi stronami są przede wszystkim szybkość i umiejętność dryblingu. Lubi wykańczać akcje z podań kolegów. Sam jest nieco mniej skłonny do wykładania innym piłki. Typowy sęp pola karnego. Jest zawodnikiem, który ma w meczu jeden cel – zdobyć bramkę. W związku z czym strzela ich naprawdę dużo.
Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi. Czego można się spodziewać po jego grze?
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji. Potrafi jednak też grać długimi podaniami. Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi przytrzymać piłkę i zaczekać na kolegów z drużyny.
Modric. Rodriguez. I po odbiorze strata piłki. No już blisko pole karne. Szansa na objęcie prowadzenia. I będzie rzut rożny dla Bayernu. Udane podanie. Odebrał piłkę rywalom. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Real coraz może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Kroos! Tak, mamy bramkę. Pierwszy gol wędruje na ich konto. Sprytnie zmiótł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Lewandowski. Vidal. Javi Martinez. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Akcja zatrzymana. Bayern Monachium za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego.
Dobre to prostopadłe podanie. Brawo, Re... Rodriguez! Uderzenie Benzema! Nie ma gola. I będzie rzut rożny. Przerywa tę ciekawie zapowiadającą się akcję. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Dobrze się pokazał. Miller! Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. Groźnie, ale zdążyli na czas. Ribery. Blisko już do bramki. No, nie mogą się przebić. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Rodriguez. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Świetnie arbiter zareagował, stosując przywilej korzyści. Bayern atakuje. Sergio Ramos chce zabrać piłkę rywalowi. Cristiano Ronaldo. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Dobra pozycja do oddania strzału. Miller! Niestety piłka trafia w słupek. Ech, opuszcza boisko. Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Tak, puścił grę, ale pamiętał o kartce.
Toni Kroos. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Cristiano Ronaldo jest z piłką coraz bliżej pole karne. Benzema! Benzema posłał piłkę do bramki.
Fantastyczne wykończenie akcji Francuza.
No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera.
A teraz przy piłce Robben. Miller. Ribery z powrotem ma piłkę. Thiago. W ostatniej chwili przejęli. Rodriguez. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Nieudana akcja. Sędzia kończy pierwszą połowę. Trwa wielka fiesta, wielkie piłkarskie święto na Estadio Santiago Bernabeu. Za chwilę druga połowa. Blisko pole karne, może strzelać. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Benzema! Za moment wznowienie rzutu rożnego. Ty stracił piłkę. Robert Lewandowski. No, udało się przejąć. Jest zawodnik na czystej pozycji. Ależ wyciągnął tę piłkę.
Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Ribery. Robert Lewandowski. Robben. Już blisko pola karnego. Królewscy przejmują piłkę. Pięknie zgrywa głową do partnera. Znakomicie w tempo. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Hummels robi wszystko, aby odebrać piłkę rywalowi. Szansa na zmniejszenie rozmiaru porażki. Miller! No, można powiedzieć, że bez wysiłku obronił ten strzał głową.
Takie uderzenia to dla niego bułka z masłem. Żeby go pokonać, trzeba się bardziej przyłożyć.
Real Madryt teraz atakuje. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Lewandowski.
Akcja zatrzymana. Przy piłce Robben. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. No, z tego miejsca można strzelać. Może być groźnie. Nie wyszło im to dogranie. Obrona w posiadaniu piłki. Przy piłce Robben. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Cristiano Ronaldo zmierza z piłką w stronę bramki. Ryzykowna, ale udana interwencja. Vidal. Rodriguez. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. Sergio Ramos! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Robert Lewandowski. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. No, dobry odbiór po stracie piłki. A teraz Cristiano Ronaldo. Niedokładne podanie Cristiano Ronaldo. Bayern rozpocznie od rzutu wolnego. Gareth Bale. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Thiago. Strata piłki nieudane, dogranie na wybieg. Lewandowski. Blisko już do bramki. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Ribery. Arjen Robben. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze.
Modric. Luka Modric. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Thiago. Robert Lewandowski. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Benzema! Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Ribery. Lewandowski. No, zastanawia się, czy nie strzelać. I sędzia przyznaje rzut rożny dla Bayernu. Benzema. Zdążył w ostatniej chwili. Thiago. Blisko pole karne. Faul, rzut wolny, niewiele do końca. Czy to wykorzystają? Kroos. No, już blisko pole karne. Jest okazja, by uderzyć. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Koniec. Królewscy Real Madryt triumfatorem. No,